Cześć, z tej strony Super Farmer. Jadę z kosiarką na łąki. Tata, będziemy ciąć dzisiaj na dwa, tata już pojechał. Yy, Tniemy na dwa. Próbujemy ściąć na siano, a jak wyjdzie, to nie wiemy, się zobaczy. Jestem już na polu. Chyba nic nie słychać, więc będzie krótko dzisiaj. Tniemy tak na oko pół hektara. No bo dzisiaj pogoda jest jak widzicie. No a jest koniec maja. Bo jest y, przedostatni dzień maja. Y, no i trzeba coś zacząć ciąć na siano. Tutaj wyrobić muszę. Tniemy na dwa. No bo po prostu jest szybciej. Tutaj jest taka trawa, że ona powinna bardzo szybko wyschnąć. Tutaj zrobiłem sobie takie coś, żeby mieć gdzie rękę postawić na telefon. Zaczął padać deszcz. Na szybach, no, może widać. Ale takie zielone to nie zaszkodzi. Nawet powiem wam, że jak kiedyś nam takie zmokło, to nawet lepiej to jadły później. Jutro i dzisiaj tego chyba nie będziemy ruszać, dopiero w poniedziałek jak coś. I są, nie są nasze, to jest dzierżawa. Są po prostu działki budowlane. No i my to zbieramy bez żadnych nawozów, można powiedzieć, że taka ekologiczna trawa. I tu jest o tyle fajnie, że jest najniżej z okolicy. Mamy jeszcze kilka łąk torfowych, no to też, ale w sumie łąki mamy najniżej położone w okolicy. Yy, I to jest o tyle jeszcze fajne, że <laughs> też pada, ja nie mogę. O tyle fajne, że tak. W tym roku jest taka trawa, jak widać, a rok temu siała się koniczyna. Była cała koniczyna. Dwa lata temu była też taka trawa sama. Normalnie hit YouTube'a, cięcie sianokosy w deszcz.
Jeszcze jeśli chodzi o filmy, to mam bez tego, co który teraz nagrywam, mam jeszcze dwa albo trzy filmy, a chciałbym sianokosów wstawiać tak w miarę na bieżąco, więc ten może jeszcze nie, ale następny już postaram się wstawiać na bieżąco, tak gdzieś co dwa trzy dni. Ogólnie to mam taki film, jeden nagrany, który spodoba się miłośnikom dźwięków silnika, ale jego to myślę wstawię na dwieście subskrypcji, jako taki specjal. No trawa miejscami ciągnik staje, znaczy staje, to ciężko ma, a miejscami jest taka jak tutaj. Więc myślę, że na dzisiaj byłoby to tyle. Jeśli jesteście nowi, zostawcie subskrypcję, jakiś komentarz, udostępnijcie. Na razie, trzymajcie się, cześć.